Dzień dobry, wiem, jest szaro, jest buro, za chwilę to się zmieni, mam taką nadzieję. Witam wszystkich serdecznie, ja nazywam się Emil, to jest kanał EmStarCraft i jak zapewne wiecie, moment, w którym 6000 widzów jest osiągnięte, to już był kawałek czasu temu, miałem zrobić z tego powodu turniej i robię turniej. Turniej tym razem będzie dla graczy od brązu do złota, więc kolejny, nie wiem, to kiedyś były setne, potem M-Cupy, niech będzie M-Cup 4Fun. Tak naprawdę to jest Forgotten Maps M-Cup. Co to oznacza? To oznacza, że już w najbliższą niedzielę, to będzie 6 maja od godziny 16 rozpoczyna się turniej dla graczy od brązu do złota. I teraz uwaga, bardzo ważna wiadomość. A może to o tym zaraz. Nagród żadnych nie ma, oprócz tego, że taka osoba, która wygra, będzie grała ze mną, nie wiem, zagra sobie ze mną 5 gier 2 na 2, jak zacznie grać ladera, czyli w przyszłym sezonie, a może 3 na 3 jeszcze z kimś, spróbuję jakiegoś celebrytę złapać, to będzie streamowane i to jest jedna nagroda, bo gramy dla zabawy, tylko i wyłącznie dla zabawy, dla tak zwanego 4Fun. Co jest ważne, zapomniane mapy, czyli mapy, które już nie są w laderze, co jest jeszcze ważniejsze, to są mapy totalnie niezbalansowane, totalna imba. Ale to jest turniej 4Fun bez większych nagród, więc dlatego to jest. Na dole macie linka, co trzeba zrobić, żeby się zarejestrować. Gdzie trzeba się zarejestrować? Macie drugi, jak się rejestrować i jak zgłaszać wyniki. Wszystko jest przez Zika organizowane. Przez nieorganizowane, a przez prowadzone. Co jest ważne, na dole jest napisane zapoznaj się z regulaminem. To jest mega ważna rzecz. Holender, mam problem tutaj. O, zapoznaj się z regulaminem. To jest ekstremalnie ważne. Jeżeli się nie zapoznacie z regulaminem, będzie miliard pytań. Co zrobić, jak, gdzie, kiedy. Ja po prostu rzucę streamowanie. Odejdę. Bo problem jest taki, że z tymi turniejami dla graczy słabszych zawsze jest problem, nikt nie czyta regulaminu, a potem ma pytania i potem człowiek ma ochotę kogoś zabić. Turniej będzie streamowany, co jest ważne, będzie z tego stream, więc będzie dużo zabawy. Dla widzów będą jakieś konkursy, jakieś nagrody, to też dla osób, które wygrają, nie ma żadnych nagród. Już mówię, kto może brać udział, to jest właśnie bardzo ważne. Gracze od brązu do złota z ligi, już powiedziałem jakich, z 1 na 1. Jeżeli ktoś jest w 2 na 2, 3 na 3 i tak dalej w platynie, może brać udział. Jednak jeżeli jest w diamencie lub wyżej, zapomnijcie, nie możecie brać udziału, nie ma żadnych wyjątków, nie ma, po prostu nie ma. Dla nikogo nie robię wyjątków, chyba że mnie przekupi 50 zł od jednej ligi, tak więc tak już jak mnie przekupicie, to może być, o tak. Reszta niech zapomni o tym. Jeżeli w poprzedniej lidze też się było w diamencie, też o tym zapomnijcie. Na kim leży obowiązek sprawdzenia tego? Na was, na osobach, które biorą udział w turnieju. Macie przeciwnika, już tam jesteście, sprawdźcie jego historię, bo ja nie dam rady tych 100 osób sprawdzić. Szybciej będzie, jak wy to zrobicie. Jeżeli sprawdzicie, że przeciwnik jest w diamencie, masterze i tak dalej, w 2 na 2, zgłaszacie to nam. Jeżeli sprawdzicie i dojdziecie do wniosku, że przeciwnik jest farmerem portretów, bo ma na przykład 3000 wygranych i jest w brązie, zgłaszacie to adminowi. Admin będzie na stronie napisany na pewno.
Więc w regulaminie jest wszystko, zapraszam serdecznie do zabawy. Stream oczywiście jak zawsze będzie to stream tak zwany jajcarski, czyli będziemy sobie robić żarty z tych graczy, <laughs> po prostu będziemy sobie żartować, ale w sposób miły, po prostu to ma być dla totalnego fanu, dla was macie się bawić dobrze. Od razu mówię, wszelkiego rodzaju smerfy, jeżeli złapię, będę łamał kołem, a nie będę łamał kołem, po prostu będę wyrzucał. Jeżeli dojdę do wniosku, że ktoś jest smerfem, a nawet nie był smerfem, przykro mi bardzo, wylatuję ją z turnieju. To może zaboleć parę osób, ale nie chcę żadnych smerfów, nienawidzę smerfów, po prostu wolę gumisie, a smerfy, czyli gracze lepsi na słabszych kontach. Nie ma żadnych nagród, więc proszę nie psujcie nam turnieju. To byłoby na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia, żegnam was bardzo gorąco i zapraszam do wzięcia udziału w turnieju. Dla widzów będą jakieś nagrody, będą konkursy i tak dalej. I przede wszystkim bawcie się dobrze. Cześć!